Wiesz co, ja nie wiem, czy ja zaraz nie będę kończyć, więc bo już jest 22:30. Dopiero ogarnęłam.
Nie no, co ty, prysznic kupiłem właśnie.
A kupiłeś transmitter?
Jest.
All right.
No,
Nice, ale jak ty do tego...
zrobimy tak, elegancko. Nie, to nie jest dobry pomysł.
Pięknie.
Artur, muszę się postarać pomóc Atkowi.
Na co patrzysz?
Gimme. Dostawa ma być jeszcze pewnie łopat, z tego co słyszałam, więc...
Okej.
I kotka trzeba pod prysznic dać. Bo kotek lubi wodę.
Oj, tak.
Tak, kotki w chuj lubią wodę.
No prosto.
O!
Opestowany.
Wspólny prysznic?
Czy coś jeszcze możemy kupić w sumie?
Para pam, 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 para, para, pam.
O, wiem co jeszcze, dobra.
Więc zostawiam wam stream w dobrych rękach, mam nadzieję. Teraz będę.
O Boże, biedna Ena.
Ja tu szóstkę widzę, nie siódemkę.
Bez żadnych rasistowskich i antysemickich rzeczy, tylko proszę.
Gdzie jest
Ja widzę sześciu,
Nie, no jest nas siódemka,
Tomek?
nie siedmiu.
zobacz. Ja, ty, Tomek, Agatka, Ania,
Gdzie jest Tomek?
Tomek siedzi tu i patrzy na kota.
Tomuś!
Ena i Łukasz.
Tomek!
No.
Wow!
Branie, wyjebaliśmy się, let's go, widzowie.
O, tytan.
Rzecz.
Oczywiście, <laughs> czujesz, nie?
Nice. Kurwa, ale lagi.
Boże.
Że jaki
Czuję się, że tytan, nie? Czuję się, że tytan chrupie jak ładuje, nie?
<laughs> Bardzo.
Kurwa, no tytaniczny wysiłek, żeby to załadować wszystko.
O, Tytan!
Chrupiący tytan.
Jesteś okej.
Rzeźki tytan.
Ej, Radek.
Co ty już wyskakujesz?
Main gang.
Ja też tak.
Fire.
Standardowo wiadomo, że main gang.
Ja idę na maina.
A!
A.
No, Agatka Kocur, kurwa, to jest to właśnie.
Dobra, idę sam na fire.
To są te detale.
Nie idziesz sam na fire, przykro mi.
A nikt nie idzie.
Nie, weź Anię.
Nie. To jednak idę z wami na maina. <laughs> Co za gówniane miejsce. Myślałem, że nawet przejścia nie będzie. No dobra, co my tu mamy? O, oczywiście, że jest kurwa zaparowane.
Gdzie ty jesteś?
Poszedłem dalej.
Co tam?
Ania, mów do mnie.
Tam się nie dzieje.
Mów do mnie. O, jesteś.
Mówię do ciebie, mówię do ciebie. I co, nie ma tam nic?
Dobra, tutaj jesteś.
Nie ma tam nic?
Jest, tylko jest mgła. I ja nie widzę, gdzie jest ten.
O kurde. To czekaj.
Dobra, zaczekaj tutaj. O ile zakład, że zaraz usłyszę wybuch miny.
Wiesz co? Nie, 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 ale po prostu jest chyba ślepy zaułek. Nic tam nie widziałam. Odbijam się od drzwi. Od ściany. Chyba że jesteś w lewo, w prawo. Idę za tobą, panato.
Dobra, nie bij mi może tą łopatą, co?
Tam jest Łukasz z Eną i tutaj jest nas piątka, tylko tego nigdzie brakuje.
Co?
Czekaj, tutaj gdzieś jest ten wyciek zastrany. Boże, on jest na innym piętrze, ja pierdolę.
O, klucz, widzę klucz.
Mam klucz, ale nie mam pojęcia, gdzie ty jesteś.
Dobra, tutaj są... Mówię do ciebie, mówię do ciebie, słyszysz? Mówię do ciebie. Jester jest.
Kurwa, mam Jestera, ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
Fuck. Jest, widzę obok ciebie. Ania, jestem obok ciebie, tutaj.
Okej.
Chodź. Widzisz mnie?
Dobra.
Chodź tutaj.
Widzę, widzę, widzę.
Chodź. Mam nadzieję, że... To nie jest wyjście. Jesteś obok?
Mhm.
Dobra.
Jestem za tobą, drogi Tomaszu, kurwa. <laughs>
Chyba Hoxton zamknął Jestera. Chodź, dobra, wychodzimy to. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy.
Nie, to nie Hoxton <laughs> zamknął Jestera.
Szybko, szybko, szybko.
To Jester się otworzy.
<laughs> Ktoś jest na statku?
Jestem.
Jester! Transmituj Jester, nara. Natychmiast, bo już zaczął grać. Mają kurwa sekundy, żeby wybiec.
Dwa.
Walkie-talkie. Kurwa, może mają walkie-talkie. Jester! Uciekajcie, Jester!
Jester jest. Nie mogę transmitować, czekaj.
Kurwa, nie mają włączonych odbiorników.
O, teraz mogę.
Ktoś już chyba nie żyje, albo Jester do nich biegnie. Tak, Jester do nich zapierdala.
Możliwe.
Oni zaraz będą martwi. Ta, już, zobacz, jest przy nich.
Już są.
No. Ania była na górze, idę do Ani.
Nie mogłem transmitować, nie wiem.
Wystarczyło mi.
Ania, jesteś?
Te kroczki nie były kroczkami przyjaznymi.
Jesteś czy nie jesteś?
Jestem.
Żyjesz? Masz jakieś itemy?
Gdzie ty, misie?
Coś na górze było?
No jestem. No.
Dobra, idź do statku już.
No właśnie coś, wiesz co, weszłam na moment i słyszałam kroczki, więc spierdoliłam.
To był Jester, on się aktywował i oni wszyscy już nie żyją. Kurwa. Dobra. Wykurwiam, nie ma opcji.
Nie wiem, czy nie...
Siema, jak chcecie iść na statek, to możecie, ja jestem martwy.
Są jeszcze jakieś rzeczy do zebrania?
Która jest godzina?
A to na dziewczynkę.
Tak, mam dziewczynkę, mogę stać i patrzeć na drzwi. <laughs>
Trzecia. O której odlatujemy?
Dobra, to ja idę jeszcze do środka, może coś wyniosę.
Dobra.
Halo, kurwa, o której odlatujemy?
Czekamy, jeszcze na Hoxtona czekamy.
Gdzie to widać?
O. To widać.
O północy się wylatuje.
No to ja idę tam też.
Ania, ale jak ja zostanę sam, to ja nie mam jak was teleportować, bo ja nie mogę się odwrócić od wejścia.
Trudno, będziesz, kurwa, tęsknił przez całe życie za mną. Spierdalam.
Okej, spoko! Będziecie martwi. Obudzicie się martwi w przestrzeni kosmicznej. Macie walkie-talkie? Macie walkie-talkie czy nie? <clears throat> O, mam halucynację, mam halucynację, jest faza. Got pranked by the jester. O nie, mi się teraz dźwięk zbagował, prawda? Jak to będzie tak cały czas, to ja kurwicy dostanę. Ja was kompletnie nie słyszę. Jesteście wszyscy wygłuszeni dla mnie. Wiesz, mam permanentny tryb dziewczynki teraz. Nawet nie wiem, co ty do mnie mówisz. Siemandero.
Halo?
O, mam drzwi, idę do środka. Chyba znalazłem tunele na start.
I tak miałam przygodę.
Ta, tu jest tunnel network. Tu coś jeszcze na ziemi leży.
Mina.
Właśnie idę po
Kaczuszka.
Kaczuszka!
Mine.
Maj. <laughs>
Jakby się nie ośmielił, Agata.
To tu?
Okej.
Halo, halo!
Nerfli na wejściu.
O!
Co?
Robal.
Strzałki, strzałki. Help. Thank you.
Dobra, możesz zbierać rzeczy. O, miny. Dużo min. Ale to chyba oprócz...
O, i patrzcie, wyszedł.
Nie, tam jest przejście jeszcze.
A to on wyszedł z wentylacji, nie? To jest main, no.
Tak, to on wyszedł.
O.
Tutaj jest glut. O, w tym miejscu. Tam, gdzie są te trzy miny.
Czy ja kiedyś zginęłam od gluta?
Możliwe. Radek ostatnio zginął od gluta, bo zrobił skok do basenu.
Tak.
Na górę zapraszam obywateli, tutaj, halo.
Idę do tych schodów, gdzieś tu je widziałem.
Do schodów potrzebuję ze trzech osób, to potrzebuję co najmniej, chodźcie.
Tak. Ja do ciebie już idę.
Zabierz, więcej ludzi zabierz, ja tu stoję za tobą.
Dziewczyny, halo! Halo!
Co?
Halo, zapraszam.
Nie, N rozstrzelał turret. Nie zdążyła kucnąć.
Ej. Jest tu ktoś?
No co? No jesteśmy.
Chodź! I bierz dziewczyny.
Ja chcę iść...
Idziemy do Radka.
Kurwa, to spada.
Znaczy idziemy koło gluta.
Dobra, idziemy do Radka. I obejdź tam naokoło, tam naokoło się da przejść.
Czekaj. No ale poczekaj, Agata jest, no Jezu.
Dobra, tutaj jest przejście. Ania. O, dwa gluty są, okej.
Dobra, chodźmy.
Nie, ja na razie nigdzie nie przechodzę, kurwa, czekam, aż tu ludzie przyjdą w końcu, ja 20 HP mam.
Chodź. Kurwa! Kurwa, Radek, nigdzie kurwa nie idziemy, bo jest coilhead.
No ale was tam jest piątka,
Agata, cofaj się. Czy to Ewelina, nie wiem, nie rozpoznaję
Gdzie jest
niech jedna
was.
Radek?
osoba patrzy, a tu są itemy.
Nie ma nas piątki, jest nas czwórka.
Ej, halo, z której strony jest Radek? Z której strony jest
Dobra, cofaj się. Agata, cofaj się.
Gdzie ty jesteś?
Radek? Tomek, powiedz mi, please.
Schodami na górę potrzebuję.
W moje prawo. Nie słyszysz jego głosu? Widzę głosem po prostu.
A, ok, biegnę.
Też
Agata, gdzie...
O, siemano.
biegnę.
Ty tam poszłaś już? Tak, dobra.
Dobra, nie, tutaj.
Dobra, przestań się do mnie tutaj rzucać, typie.
Dobra, chodźcie.
O! Nie wiem, czy coś tam, czegoś tam nie było.
Mamy coilheada na dole, jak coś. Ja do niego będę patrzył.
Na schodach. Uważajcie.
Mam nadzieję, że mnie kurwa bracken nie zje.
Zabierajcie po prostu itemy, które...
Tak nie bardzo... Kurwa mać, gościu.
Dobra, spróbuję się transportować te rzeczy.
Też biegnę.
Słyszę tego nutcrackera gdzieś obok.
Tomek, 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 gdzie jesteś?
W dupie gdzieś, przy schodach. Ale zasadniczo w dupie, bo...
Kurde, nie wiem, gdzie są schody.
Tutaj są schody, Ania, idź za moim głosem. Ale zasadniczo i tak jestem w dupie, bo na dole są dwa te.
Ale ja jestem koło ciebie. Jestem koło ciebie, stoję tu.
Ja wiem, na dole są dwa żele, więc i tak nie możemy stąd za bardzo odejść. I są dwa nutcrackery.
To jest na dole?
Patrz, i płynie żel, nie?
Okej.
On nas zapierdoli. Stój.
Psy są.
Tak, słyszę. Idzie nutcracker, nie ruszaj się. Albo, wiesz co, uciekaj, bo cię żele zjedzą. Ale nutcracker zacznie strzelać, jeżeli zaczniesz się ruszać. Kieruj do siebie, kutas. Fuck, zajebał mi kopa.
Nie wyjdziemy stąd. Jest nutcracker, jest glut, jest coilhead, jeszcze są...
Wszyscy są martwi. Nie. O, dzień dobry.
Hejo.
Ale zaraz będą martwi i tak.
Ja to...
Tomek?
Nie panikujmy.
No mnie Tory trafił.
Tomka już nie ma.
Gapcie się cały czas na tego coilheada tutaj.
Dwa żele i nutcracker.
Ja się gapię.
Jeszcze oprócz tego.
Gdzie jest ten kontent?
Tam są kurwa dwa żele, więc Radek, nie pakuj się tam.
O, okej.
Tego.
Wiecie co?
Ej, czy on...
Patrzmy się wszystkie. Tak, patrzmy się wszystkie, będzie nas ten tepał.
Czy on ma taki fetysz, że lubi, jak się ludzie na niego...
Nie zdążyła kucnąć.
Albo nie będzie nas tepało.
Dobrze sobie dziewczyny radzą.
Dobra, wiecie co?
My się nie musimy.
Kurwa mać. O, sobie przejebałem.
Właśnie o to chodzi. Radek jest w dupie, bo są te dwa żele. Dwa gluty tam kurwa. O, cześć Radek.
Idę. O nie, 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 nie.
Kurwa mać.
Ej, to był mimik, tak?
Ni chuja. 20 HP miałem, nie mogłem kurwa przez...
Okej.
Ten.
I Tomek mówił chyba, że jest jeszcze jeden coilhead, więc
Nie wiem, czy Darta nie powinien ich tepać wszystkich. Dziewczyny nie mają krótkofalówki.
Wołtujemy i niech Hoxton tepie.
próbowałabym wam dziewczyny,
No.
No, chyba powinniśmy.
ale trzymam łopatę.
Dobra, wołtujemy.
Wołtujemy, prawy myszy trzymajcie.
Vote, vote, vote.
Tak, słyszę.
Prawy przycisk myszy.
Chuj, idę do niego.
Idź.
O, zaraz nas wezwie. Może niech nas ktoś, może ja, może niech nas ten, o.
Dobra. Ania zaraz się zabije.
O!
No, tak czułem, że Ania się zaraz zabije.
Halo?
<laughs> Dobra, tylko Ewelinkę musi tepnąć
No co miałam
Teraz
jeszcze.
zrobić? W sensie,
Ewelinka jeszcze czeka.
Nie wiem, mogłaś zaczekać na teleport, bo zagłosowaliśmy, że wychodzimy.
co można było zrobić?
Paka robię symbol gdzieś.
Żyjesz!
O, nie no! Tylko że on tam teraz ich zaatakuje.
Ale pomyślałam, że może będzie na tego strzała i ruszyłam.
Jak on się tam nazywa? Ten stwór?
Już wszyscy są tutaj.
Kurwa, znowu
Tak.
Coilhead.
strasznie mało wynieśliśmy.
Wszyscy są martwi.
A!
Kurwa, nutcrackery dzisiaj tak mnie ruchają w dupę.
Kropne. Dobrze poszło.
O Boże.
Bez masełka miłości.
A wiesz, co jest śmieszne? Że są z drewna. <laughs>
Dobra. Słuchajcie, musimy przenieść
Radek, uważaj na drzazgi.
Śmieszne sorry.
2000 na statek.
<laughs>
Ja idę z wami, nie będę
Ej, a możemy się teleportować?
Jakiś inverse gang? Inverse gang?
Inverse gang?
Możemy się teleportować?
Ja lecę inwersem, ta.
Możemy się
Dobra, ja
Ewelinka, idziesz na inwersa?
teleportować.
też inwersem idę.
Co? Chcesz z nami tepnąć się w randomowe miejsce na mapie?
Inverse gang! Łukasz, chodź tutaj do tego żółtego teleportera, będzie fajnie.
Ewelinka, chodź, tepniemy się w losowe miejsce na mapie.
Tylko weź się.
I chuj, kurwa, w dupie jestem. O, Agata, słyszę cię! Słyszę też wieżyczki.
Też was słyszę.
<laughs>
Też was słyszę, miśki.
O, czekaj, Radek, ja jestem koło ciebie gdzieś. Masz schody?
Mam prawie, czekaj.
To ja jestem na schodach. Przy ognisku.
Moment.
I mam klucz i robota.
Gdzie jesteś? Słyszę cię.
Tutaj, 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 tutaj.
Masz...
Czekaj, tutaj, tutaj, tutaj.
Fajera jakiegoś masz?
Gdzieś mnie omijasz.
Dobra, słyszę chłopców.
Chyba jednak jesteś pode mną.
Masz fajera?
Chłopcy, chłopcy, chłopcy. Chłopcy, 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 chłopcy.
Ania, jesteś prawdziwą dziewczynką?
Nie, mam schody. Czekaj, nie. Nie, mam schody, mam schody. Czekaj, Tomek, wróć na schody.
Jestem na schodach.
Bu, jakby co tutaj jestem. Tu jest fire exit po drugiej stronie, jak przejdziesz za tym drzwiach.
To nie te schody, Radek. A, tu są drugie schody.
O mój Boże, mamy fire. Dobra, nie.
Radek, ty jesteś na górze, nie? Okej. Halo? Jest tu ktoś? Ekipa Fire.
Dobra, nie wejdę tam.
Uwaga.
Uwaga na miny i tyle.
No ale...
Ania, za tobą jest pająk.
Ale powiem ci, że tutaj sporo itemów mamy. Sporo itemów tu było.
Cześć, znalazłem was. Tam gdzieś jest Ania jeszcze.
O, siema. W tamtą stronę jest fire. W tamtą stronę jest fire. Tylko uwaga na turret na schodach i na miny, ale ogólnie tam jest fire.
Gdzie? A widzę, patrzę na niego.
O, widzę.
Uwaga, Coilhead. Ej, gdzie jest Ewelina?
Kurwa. Ten gość powiedział do mnie właśnie twoim głosem: hej, znalazłem was. <laughs>
No, a właśnie do mnie!
Ale kurwa creep.
<laughs> Ej, ej, ej. Ej, a do mnie właśnie powiedział głosem tego, nigdy nie pamiętam, Nortena? Nortena?
Nertena ta.
W każdym razie powiedział, ja
Cortexa, no.
Na to ziemi leży na ziemi.
pierdolę, idę z wami.
Ewelinka,
Patrz na niego, proszę.
Ja teraz zaczął mówić jeszcze twoim głosem, jak ty mówiłaś, więc kompletnie nie zrozumiałem żadnego z was.
Dobra, słyszę chłopców.
Okej, a ja będę patrzeć, tylko chciałabym się...
Chłopcy, chłopcy, chłopcy.
Weź mi popatrz na ktoś przez chwilę, na sekundę.
Chuju.
Ania, jesteś?
Cześć, ja patrzę. Patrzę
Ja patrzę, no.
No patrz, ale to jest dwóch, Ania, jeden jest...
od tyłu.
Ania, przejdź tutaj, przejdź tutaj.
Chodź tu.
Chodź tutaj!
Nie będę na ciebie kurwa patrzeć.
Bij go!
Ja pierdolę!
Nice.
Ania dead. Zeżarł ją Tamper, ja jestem na krytyku. Agata, a ty jak?
Tak, ty.
Ja mam 60 punktów życia, ale ja, sorry, że ja się nie biłam, ale ja starałam się tak odwracać,
Dobra, tu mam obraz, także tam podmienię podstawy.
Ja słyszę Hoxtona, też go słyszeliście?
żeby...
A tu jest obraz.
Tak.
Ale tak, słyszeliśmy
Dobra.
Nie, ogólnie ten.
go głosem.
Nie, ogólnie to osoba, która ma krytyka, powinna się wpierdolić i obserwować tylko tak tyle.
Gdzie jesteście?
A my powinniśmy szukać dalej itemów.
Dobra, to weź... Ja mam 60 punktów życia.
Dobra, to ja stanę sobie gdzieś tutaj.
Tylko stań przy ścianie. Jupik.
Tu stoję.
Tam nie ma?
Tutaj stoję.
Zabrał czyjeś ciało. Zabrał ciało Ani. Dobra, patrzysz?
O, który?
Patrzę, patrzę.
Mina.
Koło Tomka zostawimy itemy. Okej.
Gorzej jak mi bracken od tyłu skosi.
Ja nie mam żadnych itemów.
Nie, nic się nie zrobi, brakeny są czułe i miłe.
Tak, tylko będzie chciał się przytulić.
Okej, to ja wiesz co... Dobra, zabiorę ten klucz.
Tam do krówek jest Snerfli. Jak wejdziesz do krówki, to uważaj.
Okej.
Jesteście u góry?
To zabiorę i wyniosę, czekaj.
Czy jest tu gdzieś Ena? Ena, jesteś?
Oni się tam z turetami biją, oni fajerem wychodzą, także my możemy tutaj zwiedzać.
Tak, my fajerem wychodzimy, Hoxton. To był jednak Coilhead. Dobra, chłopaki, i tak tutaj z wami spędzam czas, to może porozmawiajmy o czymś. Jakie gry lubicie? Tak myślałem. Psy. No spoko.
Wyszło potwór, ten robak wyszedł, trzeba uważać.
A robak jest przy krówkach, przy ekranie.
Ej, gdzie jest Ewelina?
Nie wiem. Agata, to ty? Nie, to coilheady do mnie mówią. Halo, halo, halo. Schodami na górę zapraszam. No i już was nie słyszę, więc.
Halo, halo, halo?
Halo, halo, halo. Ena, to ty?
Tak.
O, dobra, super. Ja mam dwa coilheady przed sobą, jak coś.
Okej.
I za mną jest Fire Exit. Więc jak mnie znajdziesz po moim głosie, to możesz wyjść.
Ja jestem obok kropką BD obok tureta. Dobra, widzę, dobra.
Tam są jedne drzwi tylko.
Tak, tam jest turet na schodach i pod tym turetem, pod schodami trzeba przejść i tam uważać na miny, za regałem są drzwi.
Czyli u góry.
U góry. W sensie nie, nie u góry. Jak są schody, na których jest turet, to pod schodami. O, tutaj, tutaj, tutaj. Ena, widziałem twoją latarkę. Halo, słyszysz mnie?
Ale... No... O kurde.
Co wybuchło?
Ena?
Żyję.
Okej. To tak, tymi schodami na górę. Tam, gdzie coś wybuchło właśnie. Tu, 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 tu.
O, okej, hej.
Cześć i za mną. Odwróć się normalnie.
Nie wiem, czy teraz, wiesz?
Odwróć się. Nie, nie posuwaj mnie, błagam cię. I tam za tobą jest, za tobą będzie schody.
Przepraszam.
Na schodach jest wieżyczka, to pod schodami. Nie wchodź na schody, tylko za schodami.
Tak.
I tam jest regał z książkami i tam za regałem jest fire exit.
Dobra. Zostawić ci latarkę?
Nie.
Bo mam dwie.
A, to możesz. Tylko popatrz przez chwilę na ten coilheady, żebym mógł ją podnieść.
Coilhead gada twoim głosem.
Wiem. Popatrz na coilheady, ja podniosę latarkę.
Ciekawy pomysł. Patrzę. Słyszysz też wieżyczki, powiedziałeś przed chwilą. Czekaj.
Jest Tomek?
Tu?
Jestem.
Dobra, dawajcie, bo wychodzimy.
Przy fajerze.
Dobra. Wychodzimy.
Tu już trzeba pomału spierdalać. No wychodź.
O, hej.
Dobra, to ja jakoś się wycofam, no.
Patrzysz? Patrzysz.
Przy fajerze?
Uwaga, nie patrzę.
Przy mainie jest.
Dobra, stój, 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 Tomek, stój, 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 stój.
Są trzy. Są trzy.
Nie, stój, Tomek. Stój, stój.
Mina.
I teraz tak, wiem, mina. Dobra, Tomek, odrobinę w tył. Odrobinkę. Jeszcze?
Kroczek po kroczku.
Jeszcze w tył.
To ja stanę za tej miną.
Jeszcze bardziej?
Jeszcze, jeszcze troszeczkę.
Nie, wiesz co, inaczej to zrobimy. Dobra, stój, patrz. Ty zrób tak. Teraz ja na nie patrzę, ty cofnij się.
Mogę się obrócić, żeby zobaczyć, gdzie jest mina?
Przejdź koło miny i stań koło drzwi. Tak. Tak, tak, przejdź koło drzwi i stań koło drzwi po prostu.
Dobra.
Stoisz koło drzwi?
Ta.
Ja patrzę.
Chodźcie przez drzwi. Wszyscy, po kolei.
Dobra, i przez drzwi. Was złapał gigant, to po prostu dajcie mu się
O! Siema!
Siema.
złapać i
Co się stało?
Dzień dobry.
ja flashbanga rzucę.
Trzy coilheady.
Ale na psy uważamy.
Mam to pięknie nagrane.
Też mam to pięknie nagrane, z pierwszej perspektywy. Hoxton, kurwa, nie zamykaj tych drzwi! Jebany debil!
Bo tam jest pies. A chce nas tepnąć.
A, pies jest przy samych drzwiach. A to Ena tutaj biega. Ena jest martwa. Cześć, Ena.
Umarłeś, Tomek, przecież ty tam żyłeś.
Nie. Nie odlatuj. Nie, ja się odwróciłem do drzwi i kurwa nie trafiłem w drzwi i mnie zjadły. Cześć, Hoxton.
Aha.
Hello.
Ciekawe, czy odlecimy. O, Radek tutaj mądrze. Agata nie wiem, gdzie jest. Agata się schowała. Dobra.
Ja patrzę na Agatę. Nic nie widzę. Ja czekałam na was, że wejdzie.
Agata się ruszyła trochę. A Radek rzucił flashbangiem.
No.
O!
Miam.
<laughs> Pięknie to wyglądało. Czemu mam dwa razy martwego Hoxtona? <laughs>
<laughs>
Siema.
Siema.
Ejo.
Zatrzymałam się w pokoju, gdzie były dwa turety wycelowane we mnie i mina.
To nie idę do błota.
O! <laughs>
A.
To czekaj, jak to się robi? O. <laughs> Miszujemy.
Ja miałam takie coś, że byłam na schodach, na schodach stał turet, pod schodami była mina, a naprzeciwko był fire exit. I miałam tylko stałam i rozkminiałam, jak tu skoczyć, żeby nie zeskoczyć, ani żeby mnie nie jebnął. Ale nie było tak epicko jak u ciebie.
Dobra, to sprzedajemy ten. Sprzedajemy chyba wszystko znowu, bo wypadałoby kupić jakieś dekoracje do statku, bo to smutno.
Co się stało?
Dobra, ja też w sumie po tej rundzie się ten, w sensie po wyleceniu na orbitę też się rozłączam.
Spoko.
Ale dzisiaj koszmarnie było.
W sensie?
Kurwa, ginęliśmy co chwila.
Nie no, ja
Wcale nie.
Była jakaś runda, gdzie...
No tak.
się w sumie dobrze bawiłam.
Ale kiedy nas ostatnio nie zwolnili?
To jest dobra zabawa właśnie. Tutaj jak się nie ginie, to jest nuda w chuj. Nie mówię, ten coilhead, który kurwa powiedział do nas głosem Tomka, znalazłem was.
<laughs> Tak.
Nie, ja jeszcze
Peak horror.
A najlepsze jest to, że ja stoję obok.
lubiłam, bo
No, <laughs> znalazłem was.
on głosem Natana też jeszcze mówił, że pierdolę, idę z wami. To też miałam takie.
<laughs>
To też.
I bym pewnie miała takie, że o co chodzi, gdyby nie to, że dosłownie pamiętałam to, jak ty powiedziałeś to na tanku. I